Za chwilę na scenie z pełną odpowiedzialnością używam tychże słów, ale mamy jeszcze chwilę, poczekamy na tych, którzy dopiero do nas dołączają, przychodzą, nadciągają, wszak pod sceną alternatywną był absolutny ogień, no i powiedziałbym, wreszcie pierwszy raz zobaczyłem mój ulubiony układ choreograficzny i gatunek taneczny zatytułowany Pogo. I dzisiaj z wielką radością, z wielkim szczęściem, dumą zapraszam artystę, który po pięciu latach przerwy i odpoczynku wraca. Dużo się zmieniło przez te pięć lat. Jakby pięć lat temu mu ktoś powiedział, że wyląduje w londyńskim szpitalu, że obok przy granicy będzie wojna, że COVID sparaliżuje życie tak wielu ludziom, pewnie by nie uwierzył. Świat jest absolutnie bezwzględnie zaskakujący, ale trzeba powiedzieć jasno, piękny i wspaniały, kiedy patrzy się na publiczność w Cieszanowie. Panie i panowie, tak od serca, bo widzę, że mam jeszcze kilka minut, czekamy. Artyści już w garderobie przebierają nóżkami, aby móc spotkać się z wami. Zadam dziwne pytanie. Kto wychował się na muzyce zespołu T.Love? Ręka do góry. Jest nas tu trochę przed spotkaniem z ojcem. <laughs> Bardzo mnie to cieszy. A komu podoba się, żebyśmy tylko nie odcinali kuponów popularności, nie żyli legendą, bo przecież nie o to chodzi. Komu szalenie, jak mnie podoba się ostatnio, niech przyjdzie załoga i wtedy możemy sobie tę przyjemność, na tę przyjemność pozwolić. To jest w ogóle rok jubileuszy i Polak ma jubileusz, i T.Love ma jubileusz, i właściwie także jubileusz ma płytach, do której będziemy pewnie wracać na wielu piosenkach. No i też trzeba podkreślić, po pięciu latach jubileuszu odpoczynku T.Love wrócił z bardzo gustownym albumem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a to wszystko zaczęło się singlem Pochodnia i tak pięknie wyśpiewanym w duecie z dziewczyną, która śpiewała tutaj, jak dobrze pamiętam, na tej scenie rok temu w Cieszanowie na Cieszfanów Festiwal.
Zostawmy w domu i chodźmy na spacer, bo dzisiaj świat wygląda inaczej. Gdy wszystko kwitnie i eksploduje w nas. To boli zapach tylko w głowie. Mocno oddychaj, poczuj to w sobie. Świat na wolność, chcesz się udławić nią. Stanę w kolejce po swój zasiłek. Ty zamiast butów przyniesiesz mi miłość, a nasze łóżko zapłonie jeszcze raz. Ten wydamy ostatnie pieniądze, w samym gminie popatrzę na słońce. Pomyśl, kochanie, nie powie ci już nic. Czadu! Minister mówi, że laski to chuje, a ja w zarazie cię kokietuję. Chyba nie jestem idiotą kopali, Ojczyznę kochać trzeba i szanować, nie deptać flagi, nie pluć na godło, należy też w coś wierzyć i ufać. Ojczyznę kochać i nie pluć na godło. Wydaje mi się, że jesteś gdzieś daleko, tak się tylko wydaje. Właściwie ciebie nie ma. Bardzo chciałbym, abyśmy zwariowali. Bardzo chciałbym, byś nas wychowali. Ojczyznę kochać trzeba i szanować. Tak bardzo chciałbym, tak bardzo chciałbym zostać kumplem. I love you! O, jacy wy jesteście mili. Energia! Twego ciała, oczy moje lewitują w stronę do pięknych smak. Więc dotknij mojej dłoni, na zewnątrz zwiedźmy smak. Ten spacer przeznaczenia, nasze spotkać czuję to. Już powinniśmy skończyć, do domu już czas. Ja tak lubię z tobą pić kolejny raz. Szósty skroni, siódmy stron, rozmawiamy bez wytchnienia o uczuciu, które jest najlepsze bez wątpienia. Czujesz, jak tu pachnie, wygląda chyba tak. Najlepsze miesiące w życiu przecież maj.
Mówiono o nim King w mieście świętej wieży. Pamiętam z podstawówki, jak całował się z papieżem. Przejeżdżał to sekretarz, gdy przecinano wstęgę. King im poszedł na wagary, bo marzyć o czymś innym był zawsze trochę z boku, naprawdę trochę był. Na szkole nikt nie wiedział, czym King naprawdę żył. To było trochę później, miał przyjaciółkę Ewę, mieszkali więc bez ślubu, klepali słodką biedę, łapali czasem czadu, to tylko nie mów tego, że cię nienawidzi. I pomyśl o tym, co cię boli, o wszystkich wojnach, które zna. To najtrudniejsze zawsze jest powiedzieć nie, gdy mówią tak, nie, nie, nie. Choć po codziennym bojownikiem, kiedy na ringu zostajesz sam. Tak, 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 za dużo dzieci nie ma już swoich tatusiów i swoich mam. Dajecie! Tylko nie mów tego mi, nigdy nie mów tego mi, tylko nie mów tego, że cię nienawidzi. Zagrajmy wam jeszcze dwa, dwie pigułki, ok? Bardzo dziękujemy. Polewam, że mandaty drogowe, dealerów, maklerów, bandy honorowe.
Dajecie! Jesienią zawsze zaczyna się szkoła, a w knajpach zaczyna się picie. Jest tłoczno i duszno, olewa nas kelner i tak skończymy o świcie. Ciao!
T.Love, panie i panowie! Cieszą fanów od czterdziestu lat. Wspólne pamiątkowe foto z Muńkiem i ekipą. Nazim, Perkos, Polak, Benedek, Sydney świeży, świeży Mario. T.Love! Pokoju miłości.
Narka, ciao!
Więcej wiem o Polsce i teraźniejszości niż z podręczników. Dzięki Muniek, dzięki T.Love! Ależ to piękne i cudowne. Jeszcze głośniej, panie i panowie! Niech żyje nam cudowne i piękne spotkanie z Muńkiem Staszczykiem, T.Love! Ależ piękny wieczór, dzięki wielkie! Cieszą fanów od czterdziestu lat, niebawem Happy Set tutaj na tej scenie. Myślę, że Kuba Kawalec także wychował się na piosenkach Muńka.